Rocket Passa, bo 2 grudnia jest koniec sezonu, więc ja sobie kupię Rocket Passa w następnym sezonie.
A więc cześć, tutaj sobie zagramy... No dzbanie, cicho bądź!
W następnym sezonie.
Dobra, tu zagramy sobie o tę grę. Taką fajną, Rocket League'a. Ze mną jest Bambik i Dziwny.
Jakby, jakby co to nam się pierwsze nagranie usunęło.
No i ja sobie strzelam tak, o!
Nam się ogólnie e,
No
No teraz
jedno nagranie
cicho bądź!
usunęło. Bo ten, e, bo ten, ten, ten
no.
No cicho bądź, no ja pierdzielę.
Korozjan nie miał pamięci.
Miał 300 MB na dysku.
Żyć się z tobą nie da.
Miał 300 MB na dysku. I chciał nagrywać tego.
Jakie 300 MP, ty głuchy jesteś? 26 megabajtów miałem.
No, no bo 26.
Miałem e, tylko z ten. Na tym wolnego miejsca na dysku. To był mój taki problem duży życiowy. No i przez to mogłem tylko chwilę ponagrywać.
No tak, zagraliśmy jakieś 3 minuty.
No, zagraliśmy wtedy jeden meczyk.
No, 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 no,
I nam usnęło.
Miło tego, z karnetu.
Dobra, wyrzuć to kurde.
Że nie malowanie miłość, tylko ten.
Dośrodkuj ktoś. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
Mi- y, To malowanie to ty już masz, y, raczej nitro ten, z karnetu, ja to widziałem. To tun coś tam się nazywa.
O, ja mam, są dwa nitra downie.
Że coś tam tun.
To jest podstawowe, czy coś takiego. Coś takiego. Tego nie ma w karnecie, mogłeś sobie mieć jakieś takie...
Ja palę. Ha, ty jeszcze, ty, i ty jeszcze, że ty dostałeś to. Kto ma więcej punktów?
No tak, bo ja dobry jestem.
Jak to nawet to 34 punkty? A, bo ty koła strzeliłeś.
O!
Chyba go.
Ja nie wiem o co chodzi właśnie w tym momencie, bo ja...
Ja pierdzielę, nie trafiłem.
Nie!
No.
Ale jesteście z banami.
Nie!
Korozja. Mówię, czemu to jest tylko cztery suby? Padły.
Ja się... A ty czemu masz zero?
Ej?
Bo nie nagrywam, ale chyba nie pięć.
No właśnie.
A już bym miał pięć.
A ty byś miał pięć? Chyba minus cztery.
O nie, będą... No nie minus.
O kurde, w piłkę nie trafiłem.
Tyle ile... Ja mam tyle subów, ile ty masz IQ.
Ja pierdzielę.
Ja mam tyle subów, ile ty masz.
No, czyli w mieście.
Ale na minusie.
Nie da się mieć na minusie.
To
To to my ustawimy, my ustawimy, my zrobimy.
Pa, trafię! O kurde, jednak nie. Pa, tyłem, tyłem!
200, mam 200, ale,
Ja pierdzielę. No nie no.
ale powiedziałem, że ale powiedziałem,
Stało? Czemu ja tego tyłem powiedziałem?
Ale oni są dobrzy.
że tyle ile będę, ej, powiedziałem,
A wy grać nie umiecie.
Słabi są jakby 2-1 wygrywamy.
ja powiedziałem tyle, ile będę miał subów, tyle ja mam mieć, czyli mam 200.
Jeżeli ktoś mi zabiera golewiska, dobra, nie zabiera.
Eee, kurde. Lecimy.
Ale wy wszyscy macie takie fajne nitra i wszyscy macie skrzynki, a ja nie wiem jak te skrzynki zdobywać.
No, z karnetu.
No raczej wiem.
No ale, ale ja też nie mam karnetu przecież.
No ale to jest za darmowy karnet.
No ale Cypkowi takie fajne nitro drogo. To takie wiesz, to takie z rybkami, coś z bąbelki.
Ale to ja właśnie to, to używam.
No właśnie wiem, on jest mega. Bo ja uwielbiam takie nitra, które daleko lecą, że wiecie.
Że wiecie.
To moje tak ładnie. To jest ładniejsze. Bo moje to tak.
No twoje jest ładniejsze akurat. Nie, raczej Cypka jest akurat ładniejsza.
Cypka? Nie, dobra. Nie No nic nie zrobimy z tego daru. Przyznam. Cztery na odcinku.
Dawaj, dobij ktoś!
No czemu? Nie, ale wy jesteście...
Jak dziwny.
Ale ty jesteś...
Nie wiem, tepnam się.
Miłosz, kim jesteś? Miłosz, kim byś wolał być? Kogutem czy korą? Kurą?
Kiedy tyle patyku będzie tylko budzi.
Się. Co?
Będzie tylko budził, to przyszedł i dziobał.
Lepiej weźcie to jakoś ba- Mocniej wybijcie!
On tego nie umie, on tego, on sprawnie umie piłkę, a on...
No ja pierdzielę się we mnie!
No ja no. No kto to robi?
Co? Co ty robisz? Panem jesteś!
A to nie grę, a to nie grę.
Duży!
O, świecę zrobiłem, by the way.
Ja pierdolę.
Się ja świecę.
Ktoś przecież, że świecę zrobił.
No to jej nawet nie umiesz zrobić.
Jingle ball, jingle ball, jingle all the way. On the farm is the run,
Nawet Jingle Bells nie umiesz śpiewać, to co śpiewasz. A może ktoś by to obronił?
No nie no, kto to?
No nie, no kto mnie zablokował?
A kto to wbił? A kto to?
No ten, no ten gościu.
A kto to wbił? No nie no, ja wbiłem.
No. E, Kto to wbił? No nie, no ja wbiłem.
No
Czemu Moje auto się
Jakby co...
No nie, no ten lag.
nie
Cypek! Ej, jakby co ten, ten co nagrywa, czyli Korozjan, jakby co on ma na imię Cyprian Frąckiewicz.
A ten tutaj to, to jest Anton Pawłu, a, a tamtego nie wiem.
Jaki Paweł, Paweł? A ten Miło, Miło, Miłosz Wojtkiewicz.
Masz problem. No i musiał powiedzieć.
I my tak nie żartujemy. Dobra, dawaj, strzelamy im jeszcze. Nie żartuję, nie strzelamy.
Pani bierze teraz czyścienia nie się też tego.
Mm, Ja to obroniłem.
Pa, dogrywka, patrz, patrz co się dzieje z nimi. Dzień dobry,
Dawaj, patrz.
On wypika.
uderzam was i kurde nastrzelają do was.
Ej, on wypika.
Ej, bo za chwilę z nami się coś się stanie.
Ej, bo zaraz, bo Cypek wy, bo zaraz Cypek wypi, wypika każdego nazwisko oprócz twojego i nie.
Moje nitro!
Nie zostanie to
Nie, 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 nie!
Bo każdy będzie znał.
Ej, jak on pikać nie umie.
Kurde, żebym za chwilę ciebie nie wypisał.
Najwyżej wytnie.
Nie, nie!
Dobrze, dobrze.
Nie! Patrz jak to zrobiłem, patrz co ja zrobiłem, patrz.
Ale zobacz co to jest. 8 na godzinę, patrz.
A patrz co ja robię.
Nie, nie, bo to jest MPK.
O, ja już tam przyleciałem, leciałem.
Ej, nie, bo to jest MPK. Ej, bo to jest MPK.
A ja dostałem MVP?
No dobra, sam jesteś MPH, kurde. Dobra, będą jeszcze dwa lub jeden meczyk.
Nie, ja nie dostałem MVP.
To papa. Dobra, to, to jest druga gra. E, Przy okazji wy, wydropiłem e, nowe nitro tęcze.
Pokaż.
W lobby. Czekaj, nie mam tego czegoś.
No.
Pokażę ci, tylko
In this why?
Mniejsze. Tak!
On,
Skrócone.
on ma tą tęczę tęczę. A jaki to jest kolor, wiesz, fioletowy, zielony, niebieski?
e, niebieski.
A tu nie, tu niebieskie?
No.
Co ja wybiłem?
No ja pierdzielę, gościu się cieszy, że wybił jak powaleniec.
No ale ja, ja nie no w ogóle nie, no Cypek zawsze dropi lepszy item.
A mógłbyśmy to w piłkę trafić?
Nie no, ale Cypek, Cypek, Cypek musisz sobie kiedy, y, kiedyś sobie tam kupić ten, wiesz, te takie bitcoiny, które są tutaj i,
No ja nie umiem. No wiem, kiedyś to zrobię.
i musi, i wtedy się tutaj
I musisz, i musisz mi dać to.
i musisz mi dać tam tęczę.
Ta co coś was boli, to, to jest przepiękne.
Nie! Nie dam! Cypek, ja... Cypek, ja mam, ja mam mega dużo nitro i mogę ci dwa nitra za to dać.
Ja ci mogę dać pimpka. Pimpek się bardzo opłaca.
Po co mi pimpek? Nie chcę pimpka.
Ja mam super to.
Ten pimpek to kloc jest jak.
Ten wasz pimpek to kloc to jest.
Wypikaj go. Pimpek to klocy.
Dobra, to ja strzelam na całą górę.
Jeżeli ktoś mi zabierze gola, to jest skala. A nikt mi nie zabierze, spoko. Bo nam strzelają, bo oczywiście miłość się chwali swoją tęczą i nikomu nie chce tego dać, chociaż ja mam wiele lepszy nitra niż on.
Nie, spoko. Cypek, ja wiem, ja bym ci mógł dać te dwa nitra, ten, ten ogień i tą tęczę moją.
Nie no, kto mnie popchnął?
Ty przecież nie możesz ognia dać.
Co mogę dać? Bo ja się pomyliłem, to nie jest standardowe.
No to mi to daj.
Ja pierdzielę. Strzelę.
Miłosz, a dasz mi ten ogień?
Nie.
Ale patrz, zobacz co to jest.
Ej, Cypek, ej, Cypek, Cypek, stradujesz się ze mną za ogień ten i tą teraz co mam?
No weź. Ale on nie ma tych klocków.
No, a jak sobie kupi dywanie? Ja z tobą nie będę.
No i ty będziesz czekał, aż on sobie to kupi.
Ja się z tobą nie traduję.
Przecież będziesz miał miliard innych nit. No i ja ale gdzie wy jesteście?
Tak, to, to, gdzie ty jesteś? Ja się pytam, gdzie ty jesteś?
Co ja robię w ogóle?
Mhm. I co, przegrywasz.
No miło, daj to, to jest fajne.
Nie, co masz problem jakiś?
No tak, mam. Chcę, żebyś dał mi nitro.
Dzięki za asystę. Dzięki za asystę. Asysta następna. A bocik jest ostatni.
No bo ty mi wszystko zabierasz.
Ja?
Ty.
Jak ja tego nawet nie strzeliłem? No patrz,
Czego ty się tak
Ale dajesz mi...
jaką ja mam ładną.
śmiejesz?
Widzisz, jaką ja mam ładną tęczę?
Ale daj mi nitro, no miłość.
O, no, ale ja mam ładniejszą.
Miłość, ja ci karnet nie kupuję. No i gola mi zabrałeś. Miłość, ja ci karnet kupuję przecież.
Patrz, widzisz, jakie ładne.
No ja mam ładniejszą. Ja mam gładką, a nie kurde, ty masz jakiś fałdowaną.
Nie, biała. No właśnie.
Moje, moja jest taka prawilna tęcza, taka je, jedna, jedyna, je, jedna, jedniasta. Kurde, żeby
No kto?
Dobra, strzelamy.
Nie.
możecie w piłkę trafić?
Dawaj, dawaj.
Anton! Przestań. Denerwujące.
Dawaj, strzelamy, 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 dawaj, dawaj. Nie trafisz.
No nie, bo ty dzbanem jesteś.
To, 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 to.
Ja mówię,
Nie, no nie, no.
No co ty robisz?
Nie.
ja będę tak robił, jeżeli Miłosz mi nie, nie nitra.
No dobrze. Spoko, to ogniowy.
Spoko, okej.
A jeżeli, ale ty nie, bo ty nie dasz tak, bo ty żartujesz.
Tak, to...
No nie, no to jest odcinek, a ty kurde się wygłupiasz jak...
No ale ja ci
Ej, on ci...
Co?
nitro, ale to ja będę strzelał wam.
Ale, a czemu on by miał e, tobie dać nitro, skoro to jest jego wybór?
No właśnie.
No, no ty dobra, no to nie
Ja pierdzielę.
Ty, dostałem asystę! Jak ja dostałem asystę?
Ale zobacz, co,
Patrz co ja zrobiłem, jestem debilem, jestem zamiast się zabrać gol, to patrz to.
co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Miłosz, ale ja chcę trade'a z tobą, ja ci dam jakieś fajne też nitro.
Bambik! Bambik 69! Co ty robiłeś?
No dobra, no to jeżeli tak, to ja patrzcie, co ja robię.
No
Oni
No co?
nie, no weź nic nie rób, no ja pierdzielę.
tak piłki nie umieją trafić.
Nic nie rób.
No, co, no rób coś.
Strzelaj gole, ale tak. Masz strzelić do bramki niebieskiej.
E,
Ale ty wie, ja tu bączki kręcę na, na, na bramce naszej. Miłosz, chodź, bronimy.
Nie, dobra, ja ci dam, ja ci dam.
no nie, no ale przedobra, ja ci, ja ci, ja cię, ja cię, ja cię wywalam.
Ja obiecujesz, ja ci dam. Ja wiem, ja ci dam, ja ci dam.
No, no to strzelajmy, co?
Nie no, e, dasz, e, dasz, dasz, e, dasz ten, e, dasz mu pod warunkiem, że będzie miał więcej niż ja punktów.
Spoko.
To musi przynajmniej dwa gole strzelić.
To Jezus Maria, wy mnie wkurzyliście.
To ja mu muszę cały czas gole zabierać.
Ja wiem. Ale wiesz, nie.
O, fajny telefon poleciałem.
Pa, a pa, a pa jaki teraz syn się odpalił.
Nie to Jak on nawet w piłkę nie trafi.
Patrz, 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 patrz co robi. Patrz co robi. Mój gol!
No nie pchajcie mnie!
I on jest
Ja.
Masz na dobitkę.
O nie, moje rodzice są w domu.
Masz 30 sekund na dwa gole. To jest liczenie.
Jakby to ja się nie zgadzałem, ja po prostu tak wam pomagam, wiecie.
Mhm.
Nie, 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 muszę strzelić, muszę strzelić, muszę strzelić.
No chociaż jednego gola.
Jednego gola. A wiesz jak lubię?
Ej, dobra, ja muszę jeszcze jednego gola strzelić i będę grał. Za jedną sekundę strzelę, by the way.
Ja wiem.
Poczekaj.
No w sumie cztery, bo teraz masz cztery, patrz. Bo teraz w ogóle jak nikt nie dotknie piłki, no i no i Nie, nie.
No i co?
O.
Co to było? Dobra, będzie jeszcze jedna gra, a więc...
Tak? Jest jedna?
No tak. Mm, pa, pa. Okej, to jest trzecia gra i jesteśmy ciekawi, czy tą też wygramy.
Co to powiedział?
Pewnie, że nie.
A pierwszą wygraliśmy?
Jezu, jak to nitro jest takie wolne.
No tak, wygraliśmy. Na, na razie to każdą wygraliśmy.
Miłość to jest, to nitro jest tak spocone.
Nie, ja już jechałem strzelić.
A, a to ci mówię, cały ekran zajmuje na końcu.
Wiem. No Cypek!
No masz problem.
Tu- Ale to jest takie wolne.
Ty jesteś.
O, <gasps> ale bym to strzelił, wtedy to byłby klik. No ja nie, no to to jest.
Miłość, gdzie ty poleciałeś?
Nie, przyleciałem do ich bramki. Skał. A w ogóle wiecie, że jak nagrywamy odcinek i będzie jakiś klip, wiecie, taki ładny gol, wtedy to się zapisuje i będziecie wszyscy mieli?
Nie, zanim to auto, zanim to auto skręci, minęło trzy lata.
Ja no chyba nie, nie no jak, jak teraz przegramy, jak pod końcówkę przegramy odcinek, to to wycinasz z odcinka, rozumiesz to?
No, P, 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 R, P, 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 R, P, P, P. Pomijaj. No, nareszcie.
P, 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 I pod chłopami przeleciałem wszędzie, ja jestem taki, taki dobry. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Ja no nie wierzę. Nie no, gość ma mojego Merca.
Ja.
Bo ja z Mer...
Mesa ma.
No Mercedesa ma, no. Trzeba się, no wiadomo, dlatego, dlatego są tacy dobrzy, dlatego są tacy dobrzy, tacy dobrzy, bo grają ze mną, a ja jestem królem Merc.
Mercedes wbij to! No kurde, wybij to ktoś.
Jesteś królem Dominusem ostatnio.
No!
No nie gadaj, ja było moje. Kto mi to zabrał? Miłość, po co mi wywaliłeś?
No nie, no nie, bo gościu to obronił dzbanie najpierw.
Ja pierdol.
Nie, wycinasz to i wycinasz, to można wyciąć?
Ej.
Dobra, musimy tak.
Dobra, e, dokończymy tylko o ten meczek. Było malutkie cięcie przed chwilą, bo musiałem porozmawiać.
Nie.
E, e, tu na pewno przegramy. Ja pierdzielę.
No, Kto to?
Obroni 3, sek 3 sekundy nie umie.
Да потому что я играю.
No, pa no patrz co on
Ale kto?
Куда?
robi.
Kto to mówił?
Я не хочу.
A, ja wiem.
Ну я не хочу ехать. А сколько я поиграл? Я полчаса поиграл.
Dobra, masz prawa autorskie.
Rusek.exe, znaczy rusek.jpg się włączył. Co kurde mi tylko blokować umie.
Сколько? Я приду в 20, в этот, в 9.
Ej, a powiedz, czy...
Nie no, rusek.jpg się włączył.
Ej, a powiedz... Ej, powiedz, że... Powiedz, że y, tą muzykę nie ma, nie ma praw autorskich?
Ну, можно я переиграю?
Ty jesteś prawem autorskim.
No nie wiem, może być. Że prawa autorskie.
Я не могу закончить сейчас, мы сейчас снимаем. Блин, пойми.
Nie no, rusek.jpg się
Mają prawa autorskie?
М.
włączył. No Miłosz!
Ну дай мне 15 минут.
Ty jesteś!
Rusek.już jestem.
Zobacz co ty robisz. Patrz, patrz.
Ej, dobra.
16. 16, 15. Ну, в 17, 17, 15.
Dobra, tu przegrywamy. Ogry- Ogrywają nas jak dziecko z babką.
Ja?
17, 15, я хотела
Tylko tacy łatwiej jak, y, jak ten, jak ten, no.
Ale pamiętaj, pierwsze gry wygraliśmy.
Nie posypu człowieka mającego tyle lat. Chłop zbudowany Nie, nie mówię do tego technik.
E, wyłącz to! Wyłącz to!
Ну ты же скажи.
Okej, tu akurat strzeliliśmy gola. To się stanęło.
Меня!
Musiałem ś- robić cięcie, bo dzban, ten Bambi, puszcza kurde coś, gdzie są prawa autorskie. Dlatego go teraz wyciszyłem, przepraszam, musiałem to zrobić, żeby nic nie puszczał.
Co wy robiliście przez cały czas?
Nie wiem, ale ja wyciszyłem Miłosza, żeby ten dzban, kurde, nie puszczał. No, każdy odcinek można i zepsuć.
Ej, tam gr... Albo nie, dobra.
O nie, internet się zepsuł. Się internet zepsuł. O, strzeli.
O, o, o!
O kurde. Ej, wypijesz to, dzięki.
Skapnął się, co chłop chce zrobić. E, Co to się tu stanęło? No i strzelił.
Ale nie gadaj, że my to ich dogonimy.
Ale patrz co to było, ja tam jestem? Ja, ja się cofam, żeby strzelić? Chciałem to sobie wziąć w jego gola, ale on już lepszy.
Nie, ja nie pojechałem, chociaż byłem najbliżej.
Wybij to! Dobrze! Nie, no no co ten Bambik robi? Patrz, patrz co on robi. Zamiast to normalnie wybić, on to sobie podbija jakoś.
Widzowie, ja mam 18 lat, Bambik ma 10, a, t- a ten e, Korosian ma 20.
A ty masz 18, chyba minus 13.
No ty masz 20! Ty masz 20, a i ten Bambik ma 9. Kurde. A masz 3, masz 3, mamy 3.
Nie, dobra, to będzie przegraną. A więc do widzenia, tym smutnym akcentem kończymy ten odcinek. Papa, do widzenia, siemaneczko i do widzenia, papa.